Cześć, z tej strony Nina, na ekranie montażownia, obróbka dźwięku i mój zdezolowany komputer, do którego trzeba będzie dokupić niedługo nalepki na klawisze, które są wytarte i te jakoś nie zdały egzaminu. Ale nie o tym mowa. Będzie tym razem będzie informacja, że tak nadal żyję. <laughs> Jako tako żyję, różnie bywa. Czasami są lepsze, czasami gorsze dni. Na przykład wczoraj było fajnie, po południu się zrobiło bardzo fatalnie, więc to jest zmienny stan, ale jakoś żyję. Powoli wracam do działania na kompie. Z tym, że muszę to dzielić między ogródek, bo wiosna mną pozamiatała, po prostu sprowadziła mnie do parteru i ukradła mnie do ogródka. Ale no, o tym będzie kolejny filmik już może dziś, a ten będzie jutro prawdopodobnie, mam nadzieję, jak mi się uda wszystko skończyć ładnie. No i co? Wrócę do Road 96 i do Thiefa, którego mam nagranego, ale mam nagrane dwie nowe serie, które uważam, że będą świetne, o ile mi się uda je zmontować, bo jest taka kwestia, że będzie montaż problematyczny. Pierwsza seria z tego względu, że samo działanie tej gry, sam koncept tej gry wymagał wielu powtórzeń, więc montaż będzie koszmarem. A druga to dlatego, że jest ona po angielsku i tłumaczę tam wszystkie listy, nie listy, głównie dla siebie, ale tłumacząc będę starała się zrobić to tak, żeby to było w miarę schludnie i ładnie i logicznie, więc będzie też wymagało trochę nakładu pracy. Więc najpierw te dwie serie, a w międzyczasie będę sobie robiła tamte, żeby je opublikować, jak już będą skończone, w sensie w montażu, bo skończone są w sensie ukończonym jako gra, ale montaż jest w robocie. Tak więc to tyle na dziś. Informacyjnie dziś filmik z ogródka, a jutro mam nadzieję jednoodcinkowy horrorek. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, pa pa!